Wiesz co? A czemu by nie? Serio. Ludzie ciągle piszą komentarze typu: dasz mi jedno za darmo, wyślij próbkę, oznaczę cię, albo no weź, to cię przecież nic nie kosztuje. I wiesz co? Dobra, zróbmy to. Każdy, kto w tym tygodniu poprosił mnie o coś za darmo, dostanie to. Po prostu wyślij mi swoje dane mailem, a ja sam własnoręcznie zapakuję twoje zamówienie. Ale tak, zawsze jest jakieś ale, prawda? Będę potrzebował małej pomocy, bo wiesz, nie potrafię zrobić portfela z powietrza. Więc tak, wejdź do internetu i napisz do sklepu ze skórą. Coś w stylu: hej, czy moglibyście wysłać darmowy kawałek włoskiej skóry? Pomagam pewnemu dobremu rzemieślnikowi, dorzuć emoji serduszka. Zawsze pomaga. Potem napisz do sklepu z akcesoriami metalowymi. Cześć, ratujemy biednego artystę przed kapitalizmem. Możecie podrzucić trochę nitów albo zatrzasków, oczywiście za darmo, no i nie zapomnij o sklepie z nićmi. Powiedz im, że kończy mi się woskowana nić. Serio, ostatnio zużywam jej więcej niż kofeiny i snu razem wziętych. A przy okazji odezwij się też do dostawcy papieru ściernego. Poleruję każdą krawędź ręcznie, a to się zużywa szybciej niż moja cierpliwość, kiedy ktoś mówi: stary, czemu to takie drogie? Jeśli uda ci się zdobyć wszystko za darmo, przysięgam, przestanę robić reklamy, wstrzymam płatne zamówienia i poświęcę cały dzień, żeby zrobić twój portfel. Za darmo. Bo portfel to nie tylko materiał. 2 godziny skupienia, cierpliwości i obsesji na punkcie perfekcji. Nie robię wystarczająco dobrze. Robię idealnie. To moje imię, moja marka, moja dusza w każdym szwie. Więc jeśli zdobędziesz mi te materiały za darmo, przysięgam, zrobię swoją część. Umowa stoi?